Modlitwa, która ocala serca w trudnych chwilach życia. Przychodzimy dziś z sercami, które potrzebują pokoju, ukojenia i dotyku Boga. Zatem powierzmy Jezusowi to, co w nas najtrudniejsze. On jest tym, który ocala serce. Zapraszam do modlitwy. Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś blisko, nawet wtedy, gdy moje serce nie potrafi odczuć Twojej obecności. Dziękuję, że Twoja miłość nie ustaje, nawet gdy moje siły opadają. Panie Jezu, dotknij mnie teraz swoim pokojem. Ucisz burzę w mojej duszy. Rozjaśnij mrok, który próbuje mnie ogarnąć. Proszę, spraw, abym odnalazła w Tobie pewność i schronienie, abym w Twoim sercu znalazła pokój większy niż wszystkie moje lęki i siłę, która prowadzi mnie przez każdą noc i każdy dzień w Twojej miłości. Jezu, ocal moje serce, chroń je przed lękiem, który odbiera oddech. Chroń przed zwątpieniem, które osłabia, przed samotnością, która bardzo boli. Napełnij je Twoją obecnością, Twoją czułością, Twoją łaską i Twoją miłością. Uczyń moje serce mocnym Twoją boską mocą, cierpliwym Twoją boską cierpliwością i spokojnym Twoim Bożym pokojem. Panie, prowadź mnie przez to, czego nie rozumiem. Daj mi nadzieję na jutro i światło, które poprowadzi mnie tam, gdzie jesteś Ty. Jezu, powierzam Ci wszystko, co noszę w sobie. Ocal mnie, umocnij i prowadź, a nade wszystko pozostań ze mną na zawsze. Amen. Moi drodzy, niech ta modlitwa przyniesie Wam pokój i oddech. Jezus naprawdę jest blisko, szczególnie wtedy, gdy serce wasze potrzebuje uzdrowienia i siły. On widzi, rozumie i towarzyszy wam w każdym kroku życia. Trwajcie w Jego miłości, bo On ocala. A ja żegnam się z wami, z Panem Jezusem i Maryją w sercu.